Piję, nie palę, nie sikam tutaj. Utrzymuję Straż Miejską z moich podatków też. Od wtorku pan stanął, ja tu próbowałam mu napisać informację, żeby wyjechał.
Mhm. Nie wyjechał.
Nie wyjechał i nie wiadomo.
Mam dla pani złe wiadomości. Spółdzielnia częściowo, fajnie, że te koperty są, ale zabrakło jednej najważniejszej rzeczy. Wjazd na podwórko musi być oznakowany. My jako formacja Straż Miejskiej, to jest teren prywatny pod zarządem spółdzielni mieszkaniowej, tak?
Tak.
I żebyśmy mogli podjąć działania, musi być wyznaczona albo strefa ruchu.
Ale to, wie pan co, my mamy służebność przejazdu, spółdzielnia.
Szkodzi. Nie ma oznakowania. To musi być znak strefa ruchu, czyli w takiej strefie obowiązują przepisy takie same jak na drodze publicznej.
Niech mnie pan nie załamuje. Piję, nie palę, nie sikam tutaj. Utrzymuję Straż Miejską z moich podatków też.
No ja też na siebie płacę podatki. Działam na podstawie aktów prawnych. Nie mogę komuś wejść na podwórko i zabrać mu samochodu, bo komuś to przeszkadza. Co oznacza koperta?
No bo już tam nie wolno parkować.
Nie. Koperta to jest miejsce do parkowania.
No tak spółdzielnia oznaczyła, bo tu wszyscy mają problem.
Prawda? Ludzie na ulicach, koperta to jest miejsce wyznaczone do parkowania.
Wjeżdża tu praktycznie każdy wrocławianin i nie tylko wrocławianin.
Tak.
Po numerze rejestracji pan zauważy.
Tak. Tak.
I wszyscy...
Pomogą.
Pani, która ma kłopoty z wyjazdem z garażu,
No chodźmy, przeczytajmy dokładnie.
jednak nie wierzy miejskim glinom. Czy przekona ich do swoich racji?
Zakaz parkowania.
To jest zwykła tabliczka informacyjna, nie ma żadnej mocy prawnej. Jest to tylko oznakowanie, że to jest teren pod zarządem Spółdzielni Mieszkaniowej Stoczniowiec. Powinna być tabliczka strefa ruchu, wyjazd ze strefy ruchu i wtedy możemy podejmować działania. Nie ma problemu.
Auto kupiłam właściwie tylko dlatego, żeby mieć kontakt z synem, który się wyprowadził.
Rozumiem. No niestety.
No niestety. Chcielibyśmy, ale nie da rady.
Może jednak zamiast miejskich glin bardziej przydałby się tu instruktor jazdy.
Dzięki za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał ZOOM TV. Całe odcinki możecie oglądać na ZOOM TV.